Witam wszystkich, jestem Shrank. W tym odcinku zagrajmy w Duke Nukem trzy D, rozpoczynamy kolejną misję. Przygotujmy shotguna i ruszamy. Tutaj już jest jakiś niemilec. Aha, i tam czeka na nas kolejny. Okej, poradziliśmy sobie z tymi samobójcami wybuchającymi. Zobaczmy, czy tutaj nie ma czegoś schowanego, jakiegoś sekretu. Nie, nic nie ma. Dobrze, wchodzimy tutaj. Musimy uważać. Aha, tutaj już są, widzę, przeciwnicy. Ojeju, ale wyskoczył. Co za nygus. Wyskoczył z cienia. To, to może uleczmy się teraz naszą apteczką. I od razu podnieśliśmy tą tutaj, za nami.
Where is it?
Dobrze. Aha, widzę, że jakaś sztuczka tam była. O co z tym chodzi? Dziwne. Dobrze, może pierw wróćmy tam na górę. Sprawdźmy wszystko do końca tutaj. Czułem właśnie, że ktoś wyskoczy. Chodź tu, Nygusie, bardzo ładnie sobie z nim poradziliśmy. Może jednak rakieta będzie lepszym pomysłem.
Eat shit and die.
No to Duke poinformował naszego przeciwnika, co on może zrobić.
Fool.
Czy tam powinniśmy zeskoczyć? To jest... No nie, chyba nawet nie możemy. Dobrze, więc tutaj nie ma jakiegoś... Zaraz tutaj... Sekretu coś? Nie. Okej. A w ogóle widać, że tylko dwa sekrety są na tej mapie, więc...
Zapiszmy grę. Zobaczmy, czy to zadziałało. Tak, w ten sposób zadziałał, więc bardzo dobrze. Nie wiem czemu, ale wolę mieć jeszcze raz tego save'a. Chodź tu, Nygusie. No, kurczę, no nie no. Co za fail. Kara musi być. Nie, tutaj jest zamknięte. Czy tutaj możemy wejść? Tak. Ten jaki Nygus tutaj <laughs> chciał nas chyba troszkę zaskoczyć. Jakiś sekrecik? Jest sekrecik.
Come get some.
A nie, to nie jest sekret. To jest po prostu tylko skrytka. No to nie fajnie. Myślałem, że udało nam się znaleźć sekret. No cóż. Dobrze, udajemy się dalej. Tu jakiś latający znowu ten wariat. Chodź tu. Okej, poradziliśmy sobie z nim. Tutaj nie możemy jeszcze wejść. Ten jaki w ogóle wariat! Co to za typ? Ty, koleś! Chodź tu. Co to? Jakiś mega prosiak? Co to? Chodź tu. Nawet się nie przyjrzeliśmy, co to było, ale to było coś dużego i niemiłego. To wiemy na pewno.
Hail to the king, baby.
No ten przed chwilą tutaj przed Duke'iem padł na kolana. Tutaj zobaczmy, czy możemy coś jeszcze otworzyć. Czemu mi się nie podoba to, co tam się przed chwilą stało? Hmm. Zapiszmy grę i zobaczmy, czy my tu coś tam możemy zrobić. To jest bardzo dobre pytanie. Nie, chyba raczej nic. Dobrze, więc teraz wrócimy się do tej drugiej windy. A raczej pierwszej, którą odkryliśmy. Zaraz tutaj jest wejście. Musimy uważać, żeby jakieś prosiaczki nas nie zaskoczyły tutaj. Dobrze, i teraz czas na tą drugą windę. Dobrze, teraz ciekawe jest to, czy my możemy to zniszczyć. Nie, musimy podrzucić dalej.
Nie, nie możemy tamtego zniszczyć w tym momencie.
Groovy.
Ojeju, coś z tą bronią nam nie wychodzi. Okej, zdobyliśmy kartę. Klucz. Ale bym sobie sprawdził jednak to. Czy tutaj nie ma jakiegoś, jakiegoś ukrytego przejścia. Nie, niestety nie. Także pokonaliśmy tego niemilca. I tutaj już nic więcej nie ma. Skoczymy jeszcze tam, żeby zobaczyć, czy tam czegoś nie przeoczyliśmy. Teraz jak tam się wchodziło? Dobrze, tędy, tędy i jump. Okej.
Come get some.
Nie, no tutaj aż się prosi, żeby był sekret, więc no to musimy sprawdzić. Duke nie, nie, nie jeździ tutaj nam na tym tym. Nie, no nie ma sekretu, no kurczę. No dobrze, więc wychodzimy już stąd. Mamy kartę klucz. I udamy się dalej. Dobrze, wyjmiemy sobie teraz shotguna i zrobimy save'a, bo ja jestem pewien, że tam już na nas czekają. Hm, o dziwo nie. A dobrze, teraz musimy zjechać z powrotem tutaj. Teraz... Dobrze, tutaj jest wejście. Zaraz, zaraz, coś tu jest. Okej. Te wariaty. Kurczę, jakby najlepiej było tym pipe bombem załatwić. Może upewnimy się, że coś tam może rozwalimy. Strasznie nie lubię tych wybuchających przeciwników. Oni są tacy drażniący. Co tu mamy?
Tutaj widzimy naszą planetę Ziemię. Tam chyba przylecieliśmy, jeśli dobrze pamiętam. To by coś sugerował tamto. No ale cóż, to już jest w sumie następna mapa, więc... No może zrobili takie nawiązania do początków misji. Że biegamy już w następnej niby mapie, a widzimy poprzednią. Tylko już po prostu do końca nie pamiętam, jak wyglądała tam ta poprzednia z zewnątrz i nie mogę tego powiedzieć w stu procentach. Tutaj jakiś cwaniaczek na nas czekał. Dobrze, na ścianach, że tak powiem, żadnych sekretów nie ma. No kurczę, co za typy to są, no. Ale w ogóle, czemu on stał przy drzwiach? A tak czułem, że w, w końcu otworzę drzwi, będzie za drzwiami. Myślę, nie, tak nie będzie, nie dadzą rady, a jednak. Szybko sprawdźmy, czy tu nie ma jakiegoś sekreciku. Nie, nic nie ma. Jakaś niegrzeczna kamerka, możemy ją zniszczyć? Nie, to jest tylko obrazek, dobrze, więc śmigamy tutaj. No i das. Mi się wydaje, że tam chyba można śmignąć. Tam można chyba wejść. Jeszcze raz. Aha, nie, nie można. Ja już myślałem, że będzie jakiś super sekret, że wejdziemy. Ach, no niestety. Tak, teraz odbiegliśmy, to nikogo nie było za drzwiami. Oczywiście, klasyk. <laughs> Dobrze, więc... Aha, dobrze, chodź tu, chodź tu. Okej, poradziliśmy sobie z nim. To jest chyba karta klucz. Tak, zdobyliśmy ją właśnie. Znaczy, my nie mieliśmy te, dostępu do tej karty otworzyć przełącznikami.
<laughs> Chyba tak. No a my w szarmancki sposób <laughs> wbiliśmy na pełne i ją zgarnęliśmy. No cóż, plus dla nas. No, skąd? Ja się pytam ciebie, koleś, skąd? Ci przeciwnicy naprawdę są drażniący. Haj, chodź tu. Bardzo ładnie. Trochę go nauczyliśmy. No, ty, skąd ty się tutaj wziąłeś?
Where is it?
Jumpy robią jakieś
Who wants some?
niesłychane. Dobrze, śmigniemy teraz tutaj, zobaczymy. To jest... Zaraz, czy tam już na nas ktoś nie czekał? Atomic Health. Okej, to zadaje obrażenia. Tutaj był chyba przeciwnik, jeśli dobrze zauważyłem. Oczywiście. Co on nam chciał sko- <laughs> Co to była za animacja? On nam chciał skopa w twarz dać? Taka animacja, jakaś dziwna, pocieszna. No cóż, dobra, więc... No kurczę, słuchaj ziomek. Kara musi być. Dobra, śmigamy teraz z tym gunem, bo mamy już do niego amunicji w opór. Chodź tu, Nigusie. Nie, tylko nie ty.
I'm gonna get medieval on your asses.
To są tacy upierdliwi przeciwnicy. Ci latający, wybuchający. Dobrze, czas przygotować wyrzutnię rakiet. Jakiegoś niemilca na start. Ten latający cwaniaczek się schował. On myśli, że nie dostanie z rakiety. No, bierz z rakiety i nie pyskuj. No, okej. Bardzo ładnie. To zrobimy teraz save'a. Śmigamy dalej. I teraz jest pytanie... A, dobrze, tutaj. No to już pytania nie ma. Ja wiem, że może ja robię te save'y czasem trochę często, ale... Tutaj takie akcyjki... Ten jaki... Kurczę. Przecież my tego wariata już chyba załatwiliśmy ostatnio.
On chyba za bardzo zgrywa kozaka. I możemy mu zrobić niestety tą bronią kary. Ta walka coś w ogóle od początku do końca nie przechodzi, nie idzie tak jak powinna. Gdzie on jest? Dobrze, może zrobimy to inaczej. Teraz już wiecie, czemu ja robię te save'y, bo nie ma sensu tracić całej broni zaraz. Nie, nie to, nie to. Dobrze, to. Kurczę, ten jak nam wywalił. Dobrze, więc pokonaliśmy tego przeciwnika. Był on dość mocny. Czy tutaj się coś zmieniło w kwestii tej mapy? Wiem, że my już tutaj to sprawdzaliśmy, ale nie wiadomo, czy po otworzeniu tego przejścia jakieś mechanizmy się nie uruchomiły, które pozwolą nam coś otworzyć. Nie, raczej nie. Dobrze, więc poprosimy na górę. Tu jeszcze o dziwo nas nic nie bije i to jest podejrzane. To, że strzela do nas jakieś niegrzeczne działko, ale to nas nie rusza.
Groovy.
Okej, zdobyliśmy tą broń. Ja się pytam, gdzie są te wszystkie sekrety, kurczę, no. Tak, my mamy większą spluwę. Coś tu jest. Niemiły dźwięk. Okej, otworzyliśmy tam przejście.
Who wants some?
Oczywiście, gdzie nie otworzymy drzwi, to jest ten wybuchający. On oczywiście nie mógł być tam, nie mógł być tu, nie mógł być tam dalej. On musiał tu, tutaj na nas cierpliwie czekać. No co za typ. Nie. No one te roboty troszeczkę za bardzo biorą miliard na klatę. Nie. Chodź tu. Dobrze, więc i co my możemy tutaj zrobić? To jest dobre pytanko. Aha, no okej. Czyli wychodzi na to, że to jest jakieś centrum dowodzenia tego statku. Albo jakiś punkt obserwacyjny. Nie, nie możemy sobie w to strzelić. No cóż, więc śmigamy dalej. Nie ma już jakichś gratisów niestety. Dobra, więc musimy teraz uważać, bo tutaj wszędzie może być miliard. Także tu jest koniec etapu. Ale czy tam nie można wrócić i nie można tam wejść? Bo tam, jeśli dobrze pamiętamy, na tej spirali było takie przejście naokoło i czy tam nie ma jakiegoś sekretu? Szybko zobaczymy. Właśnie chodzi o to. Myślałem, że może można wejść na T T. Weźmy naokoło, czy tutaj jest coś do odblokowania? Nie. Dobrze, więc wiemy już wszystko.
Where is it?
Że tutaj naokoło gdzieś jakiś sekret, coś? Nie? No kurczę. Hm.
No dobrze, więc zabiliśmy prawie wszystkich przeciwników i nie odkryliśmy żadnego sekretu, mimo że szukaliśmy na prawie wszystkich ścianach. Mm. Drugą sprawą jest fakt, że tych sekretów było bardzo mało w tej mapie. No cóż, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka. Dzięki za oglądanie.